Hop, hop, la, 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 pa, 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 ra, pa, pa, pa. La, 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 la.
Dzień dobry, Kiciu Kociu.
Dzień bardzo dobry. Raz, dwa, trzy. <laughs> To rower!
Tylko nie za szybko, bo nie nadążę.
Jest super! Kicia Kocia, mistrzyni kierownicy!
A kiedy są kałuże, można po nich
Skakać! Pacnęła mnie ogonkiem!
Dzieci, przestańcie uciekać!
Nie ma żółtych pingwinów.
Teraz już są.
Wcale się nie dziwię, że lubisz chodzić do przedszkola.
Jestem gotowa!